Historia w trymiga. Jak Finlandia skopała tyłek Związkowi Radzieckiemu, wojna zimowa. Wyobraź sobie. Związek Radziecki, gigantyczna armia, tysiące czołgów i samolotów kontra Finlandia. Kraj z trzy i pół miliona ludzi, garstką żołnierzy i sprzętem, który w porównaniu do sowieckiego wyglądał jak z innej epoki. Stalin był pewny, że rozjedzie Finów w kilka dni, ale rzeczywistość zaskoczyła go jak zima drogowców. Finowie walczyli jak duchy. Używali nart, kamuflażu w śniegu, atakowali znikąd, a potem znikali. W przeciwieństwie do Sowietów wiedzieli, jak walczyć w ekstremalnym zimnie. Ich największym kozakiem był Simo Häyhä, snajper legenda, który rozwalił ponad pięćset Rosjan i to bez lunety, żeby nie odbijała światła. Został nazwany Białą Śmiercią, a Sowieci tak się go bali, że aż wysłali artylerię, żeby go zdjąć. I chociaż Finlandia w końcu musiała podpisać pokój i oddać część terenów, to Związek Radziecki przegrał na każdym innym polu, stracili prawie czterysta tysięcy ludzi, sprzęt, a ich wielka armia skompromitowała się na oczach świata.